Elo to znowu ja stachu, idę w końcu do tego burgera, bo miślina do dupy ucieka. Dzień dobry poproszę 4 pizdy, 3 tegery i 8 wino smaku oleju traktorowego. Bierz, te głupi rumunie. Dzień dobry, mogę się przesiąść? Nie bambusia, ale mam dla ciebie kuszącą ofertę. Możesz pracować jako reporter wśród bambusów. HMMMMMM dobra, niech ci będzie. Spoks, idź do tego budynku tam gdzie jest studio. A teraz i bo mi obiad psujesz. O kurwa ktoś mi zajebał mój bus, ale zostawił lepszy. No to ja do tego studia co mówił ten pedał. Please the No jestem wreszcie. Kurwa, ale mnie omęczyli tymi testami dla Debila. Dobra, spierdalam spać do kasyna, ale przedtem kogoś z

Uh, you're in my way, Oh, Look where you're going. I ain't just a bitch, you can slap about. Oh. He's going to a good call, me. Ale mam haluny po tej babie, może dlatego, że ją jebałem z prędkością światła. No dobra, koniec na dzisiaj. Idę spać.